Zadanie jedenaste za jeden punkt z matury próbnej dwa tysiące czternaście. Ekipa złożona z dwudziestu pięciu pracowników wymieniła tory kolejowe na pewnym odcinku w ciągu stu pięćdziesięciu sześciu dni. Jeśli wymianę torów kolejowych na kolejnym odcinku o tej samej długości trzeba przeprowadzić w ciągu stu dni, to przy założeniu takiej samej wydajności należy zatrudnić do pracy o, no właśnie, o ile więcej pracowników. To zadanie wykonamy na podstawie tabelki. Ilość pracowników w pierwszej kolumnie oraz czas pracy w drugiej kolumnie. Każdy wiersz oznacza oddzielną wersję, którą mamy tutaj pokazaną w zadaniu. Pierwsza wersja mówi nam, że dwudziestu pięciu pracowników wymienia tory kolejowe w ciągu stu pięćdziesięciu sześciu dni. I teraz należy się zastanowić, ile potrzebujemy pracowników, aby czas pracy skrócić do stu dni. Możemy się domyśleć, że tych pracowników musi być więcej. To zadanie ma powtórzyć wartości odwrotnie proporcjonalne, to znaczy takie, jeżeli jedna wartość rośnie, to druga maleje. Myślę, że widzisz, gdy zwiększymy ilość pracowników, to zmniejszy się czas pracy. Troszeczkę inną sytuację obserwujemy w wartościach wprost proporcjonalnych. Tam obydwie wartości rosną lub obydwie wartości maleją. Ale zajmijmy się tą pierwszą sytuacją omawianą w naszym zadaniu. Zauważ, że jeśli wymnożymy ilość pracowników przez czas pracy, to otrzymamy ilość dni pracowniczych. Otrzymamy ilość dni wypracowanych łącznie przez całą grupę. Tutaj podobnie w drugim wierszu. Jeżeli wymnożymy większą ilość pracowników przez ilość dni przepracowanych przez tych pracowników, otrzymamy łączną ilość dni przepracowanych w sumie przez całą grupę. I myślę, że widzisz, że jeżeli praca była wykonana taka sama zarówno w pierwszej i w drugiej wersji, to te iloczyny muszą być równe. To znaczy, jeśli wymnożymy x razy sto, to ten iloczyn musi być równy liczbie dwadzieścia pięć razy sto pięćdziesiąt sześć. Mówiąc już tak bardziej schematycznie, wartości odwrotnie proporcjonalne mnoży się, tak jak widzisz tutaj w tej tabelce, poziomo. Gdybyś miał wartości wprost proporcjonalne, wówczas nasze liczby mnoży się po skosie. X razy sto pięćdziesiąt sześć równa się dwadzieścia pięć razy sto. Ale to jest ta inna wersja, o której nie ma mowy w zadaniu. Aby obliczyć x, podzielimy całe równanie przez sto.
Więc mamy x równa się, ta wartość została przepisana w liczniku i podzielona przez sto. Teraz widzimy, że bardzo się dużo skróci nasze wyrażenie przez dwadzieścia pięć, tutaj jeden, tutaj cztery, otrzymujemy sto pięćdziesiąt sześć na cztery, to jest trzydzieści dziewięć. Teraz wartość trzydzieści dziewięć warto by było wpisać do tabelki w miejsce x, ponieważ trzydziestu dziewięciu pracowników będzie pracowało przez sto dni przy wymianie torów. I widzimy, na początku było dwudziestu pięciu pracowników, ta liczba została zwiększona do trzydziestu dziewięciu, a pytanie jest, o ile należy zwiększyć ilość pracowników. Więc należy od większej ilości odjąć mniejszą i wychodzi nam szukana różnica. Więc zaznaczamy odpowiedź, że należy zatrudnić do pracy o czternaście osób więcej.